Proszę bardzo, proszę. W czym mogę pomóc?
Chciałbym zmarnować sobie życie.
Służę uprzejmie. Małżeństwo z rozsądku.
Nie, coś bardziej cool.
Dożywocie.
Nie bardzo.
Mam! Narkotyki.
Tak?
Narkotyki są drogie, więc najpierw sprzeda pan wszystko, potem zacznie pożyczać, a potem kraść.
O!
Wyrzucą pana ze szkoły. Dziewczyna odejdzie, zostanie pan na ulicy. Czy to nie piękne?
Wow!
A teraz coś zupełnie gratis. Jeśli nawet jakimś cudem przestanie pan brać i uda się panu nie umrzeć, to i tak zrujnował sobie pan doszczętnie zdrowie. Ma pan serce osiemdziesięciolatka, wątrobę jak balon. Jest pan wrakiem. Z bezpowrotnie zmarnowanym życiem.
Na bank?
Tak, naprawdę. Serdecznie polecam.
Narkotyki najlepszy sposób na zmarnowanie życia.